Witam Państwa, razem ze mną profesor Aleksander Mikołajczak, prorektor w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie profesorze, to czym się w takim razie chwalimy? No bo jest się czym chwalić, tak?
No przede wszystkim szkoła się nasza chwali, bo kolejny jej pracownik uzyskał tytuł profesora nadawany przez prezydenta RP.
Co ten tytuł w takim razie oznacza? Najpierw zapytam dla szkoły.
Myślę, że to jest wyróżnik uczelni o najwyższej jakości kształcenia, gdyż profesorowie tytularni nie są tak popularni w innych uczelniach, prywatnych na przykład. I to w jakimś sensie zbliża nas do uczelni akademickich, do uniwersytetów, gdzie te tytuły są częstsze i powszechne.
Co w takim razie oznacza dla Pana tytuł?
To dla mnie to oznacza początek, a nie koniec, nie zwieńczenie jakiegoś etapu życia. Początek w tym sensie, że jest to większa odpowiedzialność za to, co się mówi na wykładach, za to, co się pisze, ale jednocześnie pewne zobowiązanie do tego, żeby tworzyć pewne środowisko naukowe, gdzie moje doświadczenie może przydać się młodszym kolegom.
No właśnie, to troszkę o tym doświadczeniu. Proszę się trochę pochwalić, jak ta Pana kariera przebiegała.
No ja jestem filologiem klasycznym, a więc należę do rzadkiego gatunku humanistów już na wymarciu. Jestem specjalistą od antycznej greki i łaciny. Wydawałoby się, że to są odległe od współczesności zainteresowania i dziedziny, jednakże filologia klasyczna ma to do siebie, że znakomicie pokazuje perspektywę naszej kultury, kultury europejskiej i polskiej, w takim jej pogłębionym wymiarze. I właśnie przekaz tego doświadczenia wydaje mi się dzisiaj bardzo istotny, żeby pewna refleksja nad tym, skąd jesteśmy, pozwalała nam pokazać tą drogę, dokąd zmierzamy.
Właśnie w taki sposób podchodzi Pan do studentów, żeby...
Tak, tak. To jest nasza podstawowe zadanie, żeby właśnie przekazać studentom nie tylko wiedzę, ale rodzaj refleksji nad tym, co z tą wiedzą potem zrobić.
No właśnie studenci się zastanawiają też, właśnie zadają sobie pytanie, no skąd jesteśmy, tak?
Tak. Mnie się wydaje, że pewnym nieporozumieniem jest widzenie studiów, które odbywają się w naszej uczelni, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, tylko jako przygotowanie do zawodu. My uważamy, że mamy pewnego rodzaju posłannictwo polegające na tym, żeby rozwijać w młodych ludziach właśnie poczucie sensu życia, poczucie tego, do czego wiedza zdobyta w murach naszej uczelni może służyć. Nie tylko w sensie technicznym do wykonywania zawodu, ale żeby ona pogłębiała również Takie poczucie prawdy o sobie, o świecie, żeby pozwalała po prostu absolwentom tej szkoły lepiej znajdować się w otaczającej nas rzeczywistości.
Ale trudno jest do nich dotrzeć z taką wiedzą, no bo wiemy, w jakim świecie dzisiaj tak naprawdę żyjemy, tak?
Tak, no nie jest to łatwe, nie jest to łatwe, jednakże jeżeli wkłada się do tego odrobinę serca, jeżeli stara się zrozumieć, z jakimi problemami młodzież się zmaga, wtedy łatwiej nawiązać z nimi ten kontakt i studenci sami wtedy oczekują, że powiemy im coś ważnego, co pozwoli im lepiej zrozumieć świat, w którym żyją, no i osiągnąć sukces życiowy, który przecież nie tylko na dobrej pracy i na wysokiej pensji polega, ale przede wszystkim na poczuciu spełnienia i szczęściu, jakie z tego płynie.
Oni chcą dyskutować na przykład z panem na takie tematy?
Dyskusja zawsze jest potrzebna i ważna. Można powiedzieć, że jest jej za mało. Bardziej skupiamy się na wykładach, ale o ile mogę i kiedy mogę, to ze studentami rozmawiam i te formy konwersatoryjne, formy ćwiczeń sprzyjają temu, tylko trzeba też umieć słuchać młodych ludzi, pozwalać im mówić i zadawać pytania, a nie tylko wykładać ex cathedra.
No właśnie, ale oni mają coś do powiedzenia?
Młodzi ludzie zawsze mają bardzo dużo i bardzo ważnych rzeczy do powiedzenia. Przede wszystkim problemy, z jakimi zmagają się w życiu, są tym, czym oni chcą się dzielić. Tylko że nie zawsze potrafią to wyartykułować, nie zawsze potrafią powiedzieć, co ich naprawdę boli. I naszym zadaniem jest skłonić ich do tego, żeby się otworzyli, żeby zawierzyli nam i wtedy wspólnie, żebyśmy zaczęli rozmawiać nad zagadnieniem, który ich dręczy.
To wrócę do tego tytułu. W jaki sposób pan go zdobył? No bo rozumiem, jest przyznany przez pana prezydenta, tak, ale no jest przyznany za jakieś osiągnięcie, tak? Czy za zrobienie czegoś, że tak powiem.
Tak, no to jest jeden ze stopni w karierze, powiedzmy, naukowej, która rozpoczyna się najpierw od zdobycia doktoratu, potem otrzymuje się tytuł doktora habilitowanego, no i w końcu dochodzi się do profesury. No to jest cały skomplikowany proces weryfikacji dorobku, przede wszystkim naukowego, gdzie komisje kolejne i recenzenci czytają prace, które napisaliśmy, książki, które wyszły i na tej podstawie decydują, czy ktoś może ten tytuł uzyskać i powinien, bo stworzył już wokół siebie jakąś szkołę naukową, bo zaproponował pewną wizję badań, która jest nowa, odkrywcza. No i w tym momencie na zakończenie jakby tego etapu otrzymuje się ten stopień profesora tytularnego.
To rozumiem, że Pan ma na swoim koncie te publikacje, tak? Jakie to są w takim razie publikacje?
No to jest już w tej chwili ponad 20 książek właśnie z dziedziny filologii klasycznej, ale również z dziedziny, którą można by nazwać historią idei. Jest to kilkaset artykułów, które rozsiane są właściwie w czasopismach po całym świecie, bo publikuję nie tylko w Polsce, ale za granicą i to niekiedy daleko od Polski, między innymi w Chinach, na Filipinach. No, to jest właśnie też pokazanie, o czym my w Polsce myślimy, jak myślimy. To jest ważne, żeby pokazać światu naszą wizję <clears throat> oceny rzeczywistości, która nas otacza. Stąd te publikacje zagraniczne w językach kongresowych są szczególnie ważne.
Ten tytuł daje poczucie spełnienia, satysfakcji?
W jakiejś mierze na pewno, ale przede wszystkim jest wyzwaniem. Ja nigdy tego nie traktowałem jako taki tytuł, który trzeba zdobyć. No on po drodze się pojawia w momencie, kiedy się odpowiednio dużo napisze i odpowiednio na wielu konferencjach wystąpi, więc to uznałem jako takie naturalne dojście do niego. Natomiast, jak powiedziałem, traktuję go jako kolejny punkt wyjścia do kolejnych działań i do kolejnych książek i artykułów, które przecież będę dalej pisał. To się nie zmieni.
No to właśnie chciałam zapytać, jakie to kolejne działania w takim razie?
No, w tej chwili pracuję nad kilkoma artykułami, piszę książkę, która wydaje mi się będzie nowym spojrzeniem na naszą rzeczywistość o tyle, że będzie poprzez przedmioty, jakie nas otaczają, codzienne, chciała coś powiedzieć o tym, jak te przedmioty używamy, do czego ich używamy i z jakiej to tradycji historycznej wychodzi, bo każdy z otaczających nas przedmiotów ma długą historię sięgającą starożytności. Zmieniały się funkcje tych przedmiotów, zmieniało się społeczeństwo, no a teraz jesteśmy obrośnięci przedmiotami, ich jest coraz więcej, są coraz większe, no i trzeba się zastanowić, co z tego wynika. Czy jest to tylko zwykły konsumpcjonizm, czy też można w tym kontakcie z przedmiotami odnaleźć jakąś prawdę o nas samych dzisiaj, na początku XXI wieku.
Był Pan na samym początku, że jest Pan kolejną osobą z tym tytułem w PWSZ. Ile tych osób już jest, wiadomo?
No tak, no przede mną otrzymał ten tytuł pan rektor Maciej Pietrzak, który też pracując tutaj na pierwszym etacie ten tytuł uzyskał, pracując już u nas na uczelni.
Ilu jest tych profesorów? Pan jakoś była specjalna uroczystość, podczas której się ten tytuł nadawało?
Tak, no to jest bardzo podniosła uroczystość. Jesteśmy zaproszeni wtedy do Pałacu Prezydenckiego.
No i tam w grupie profesorów właśnie nominowanych jest spotkanie z prezydentem, potem każdy jest wywoływany, podchodzi do pana prezydenta, ten wręcza mu dokument mianowania, gratuluje, potem robimy sobie wspólne zdjęcia, także no jest to podobny sposób, jak mianuje się sędziów, też i generałów, tak samo pan prezydent osobiście wręcza im dokumenty.
Rozumiem, że to była miła chwila, tak?
Tak, no na pewno spotykamy się wtedy w gronie no też osób, które się też znają częściowo, bo ja byłem nominowany w gronie około 100 osób, wśród których no, część była mi znana, bo byli to humaniści, byli historycy, także spotkaliśmy się bardzo miło również jakby osobiście w tej chwili i w tej sali pałacu.
To panie profesorze, nie pozostaje mi nic innego, jak pogratulować. Gratuluję serdecznie i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.